Drugie liceum ogólnokształcące imienia księdza profesora Józefa Tischnera w Wałbrzychu.
Tego sztandaru Tischnerówce nikt nie zabierze. Szkoła zostaje, ale w tej auli jest on przekazywany najprawdopodobniej po raz ostatni.
Liceum numer 2, które będzie cały czas trwało.
Tyle, że w budynku zespołu szkół nr 4 RCKU. Dlatego to pożegnanie abiturientów było naprawdę symboliczne.
Jeżeli się okaże, to byli ostatni w tych murach, to bardzo mi szkoda, dlatego że uważam, te mury były magiczne i na pewno miały swoją moc i wspierały tutaj uczniów w dążeniu do tego, żeby zdobywali jak najlepsze wyniki.
Tego samego zdania są także nauczyciele, uczniowie i ich rodzice, a ci ostatni broni nie składają, dlatego wystosowali oficjalne pismo do Rady Powiatu o usunięcie wady prawnej, czyli uchwały o połączeniu szkół, która zdaniem Rady Rodziców została podjęta niezgodnie z przepisami.
Jeżeli Rada nie wycofa, co teoretycznie może jeszcze zrobić, uwzględniając nasze prawne argumenty, no to będziemy dalej kontynuować naszą batalię o drugie liceum, kierując sprawę na drogę sądową.
Na wycofanie uchwały radni mają jeszcze 3 tygodnie. Później sprawa ma trafić do sądu i to wymiar sprawiedliwości zdecyduje, czy została ona podjęta zgodnie z literą prawa. Zdaniem Rady Rodziców nie. Swoją opinię argumentują m.in. brakiem oficjalnej decyzji Kuratorium Oświaty i niedopełnieniem formalności związanych z powiadomieniem wszystkich rodziców o zamiarze połączenia szkół. Władze powiatu są jednak spokojne o wynik ewentualnego postępowania.
Ze swojej strony zrobiliśmy wszystko. Mamy także takie pismo od wojewody zachodniopomorskiego. Nie widzi w naszej uchwale żadnych błędów. Nie przekroczyliśmy tutaj ani swoich uprawnień, ani nie podjęliśmy uchwały niezgodnej z ustawą o systemie oświaty.
Czy ktoś wyjdzie zwycięsko z tego sporu? Na pewno nie młodsi koledzy tych absolwentów. Niebawem zaczną się przenosiny do rolnika. Nawet jeżeli sąd zaskarży uchwałę, to decyzję wyda za co najmniej kilkanaście tygodni. A kolejna przeprowadzka w trakcie roku szkolnego jest raczej niemożliwa. No i mamy kolejny pat.